Dzień jak co dzień, oświeżeni wodą życia przez Pana naszego, Jezusa Chrystusa, ufnie patrzymy w przyszłość. Dzieci, nasze dzieci, kochamy je. Umiłował je sobie Jezus Chrystus. A więc ze wszystkich sił dajemy im opiekę. To tak, jakbyśmy pomagali Jezusowi. A teraz poczytajmy Słowo Boże. Córeczka Jaira. Gdy Jezus powrócił, tłum przyjął go z radością, bo wszyscy go wyczekiwali. A oto przyszedł człowiek imieniem Jair, który był przełożonym synagogi. Upadł Jezusowi do nóg i prosił go, żeby zaszedł do jego domu. Miał bowiem córkę, jedynaczkę, liczącą około dwunastu lat, która była blisko śmierci. Prosił więc usilnie Jezusa: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od dwunastu lat cierpiała na upływ krwi. Wiele przecierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Słyszała ona o Jezusie, więc przyszła od tyłu między tłumem i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem: żebym się choć jego płaszcza dotknęła, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w ciele, że jest uzdrowiona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto się dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie: widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto cię mnie dotknął? Lecz Jezus rzekł: ktoś się mnie dotknął, bo poznałem, że moc wyszła ode mnie. On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta, widząc, że się nie ukryje, zbliżyła się drżąca i upadłszy przed nim, opowiedziała wobec całego ludu, dlaczego się dotknęła go i jak natychmiast została uleczona.
Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź uzdrowiona ze swej dolegliwości. I od tej chwili kobieta była zdrowa. To było Słowo Boże. Ufając więc Jezusowi, bezgranicznie, szczerze, w wierze Go kochając, mamy nadzieję, że my i wszyscy, których kochamy, będą zdrowi. A zdrowie to jest miłość do Boga. Jezus, który jest ugoszczony w, nam, w naszym umyśle, pielęgnuje nasze myśli, powodując, że te złe, natrętne są wygaszane, a te dobre, zdrowe pobudzane. Więc patrzymy z optymizmem każdego dnia, bowiem to On nas otacza w całej swojej chwale. Nie gdzieś tam daleko, w odległej przyszłości, ale dzisiaj, tutaj, teraz. Dziękuję.